Serwus panowie, śnisz o pewniaku, o tym jednym typie, który jest jak złoty bilet na karuzelę z forsą? Niski kurs, jeden mecz, wchodzisz all in i liczysz na kasę, jakbyś otwierał sejf pełen sztabek złota. Brzmi jak bajka, prawda? Ale moje doświadczenie i tysiące innych typerów mówi, że to bardziej jak skok do basenu bez wody. Droga, która wydaje Ci się autostradą do milionów, najczęściej jest wyboistą ścieżką do zera na koncie. W tym filmie rozkładam pewniaki na części, jak zegarmistrz rozbiera stary zegarek. Pokazuję, dlaczego tak często lądujesz z pustymi kieszeniami, kto naprawdę zgarnia pulę i czy warto gonić te bukmacherskie jednorożce. Gotowy? No to lecimy. Czym jest pewniak? Pewniak to zakład, który w twojej głowie błyszczy jak neon w Las Vegas. Gwarantowany zysk. Kurs jeden dziesięć, jeden piętnaście, może jeden trzydzieści. Bayern gra z outsiderem Bundesligi, Real z Beniaminkiem La Liga, Djokovic z tenisistą, który ledwo trzyma rakietę w dłoni. Patrzysz na to jak na tort czekoladowy na wystawie cukierni i myślisz, to zbyt smaczne, by nie wziąć. Znasz ten dreszczyk, prawda? Ale tu zaczynasz tańczyć na linie bez siatki. Sport to nie matematyka z podstawówki. Tu nie ma stu procent pewności. Niski kurs to nie tarcza z wibranium, tylko błyszcząca pułapka. Każdy mecz to jak talia kart w pokerze. Forma zawodników, kontuzje, pogoda, psychika, presja, decyzje sędziego, a czasem zwykły pech. Jeden faul, jedna czerwona kartka, jeden mokry dzień i twój pewniak to nie jak Titanic. Patrzysz na Bayern, City czy P S G i widzisz tylko logo, jakby to była zbroja Ironmana. Ignorujesz resztę, myśląc, oni są zbyt wielcy, by przegrać. I właśnie na tym bukmacherzy grają, jak lisy polujące na naiwnego królika. Bukmacher nie rzuca ci kursu jeden dziesięć, bo ma serce z pianek marshmallow. Robi to, bo wie, że skoczysz na łatwy pieniądz jak kot na laser. Niski kurs to jak syrena wzywająca żeglarzy. Kusi, hipnotyzuje, a ty płyniesz prosto na rafy. Buduje w tobie zaufanie jak fałszywy guru obiecujący oświecenie. A im bardziej ufasz, tym mniej myślisz. Łączysz trzy, cztery pewniaki, jeden dziesięć, jeden piętnaście, jeden dwadzieścia i budujesz kupon, jakbyś stawiał wieżę z drewnianych klocków. Wygląda solidnie, prawda?
Ale wystarczy jeden remis, jedna niespodzianka, a cała konstrukcja się wali. Ile razy widziałeś, jak Real Madryt potyka się o Espanyol, jakby król przewrócił się na skórce od banana? Albo Manchester City remisuje z drużyną z dna tabeli, jak orzeł zahaczony o gałąź. Albo Djokovic odpada w pierwszej rundzie, jakby tytan zapomniał swojego młota. To nie rzadkość, to sport, ale twój mózg to sprytny oszust. Działa jak filtr na Instagramie. Pokazuje ci tylko wygrane kupony, a porażki zamazuje. Pamiętasz te pewniaki, które weszły i myślisz, jestem geniuszem, ale te, które spaliły ci budżet, te zamiatasz pod dywan. Więc kto zarabia na pewniakach? Nie ty. Bukmacherzy. Oni nie muszą wygrywać każdego zakładu jak bokser w ringu. Wystarczy, że w długim terminie to ty tracisz więcej niż zyskujesz. Pewniaki to ich złota kura. Grasz je często, stawiasz dużo, a zysk jest jak okruchy z ciastka. Mały i kruchy. Nawet jeśli wygrasz kilka razy, jedna porażka pożera twój profit jak smok małą wioskę. Pomyśl, kurs jeden dziesięć to niby dziewięćdziesiąt procent szans na wygraną. Ale czy Bayern wygra dziewięć na dziesięć takich meczów? A nie mówię tutaj jeszcze o marży bukmachera czy podatku obrotowym. A co z tym jednym, który zawodzi? Kiedy łączysz cztery pewniaki po kursie jeden dziesięć, dostajesz kurs jeden czterdzieści sześć. Wygląda jak smakowity burger, ale jeden nietrafiony typ i cały posiłek ląduje w koszu. A bukmacher śmieje się, licząc twoje pieniądze. Przykład z życia. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku P S G z Messim, Mbappé i Neymarem poległo u siebie z Lorient. Kurs na P S G był pewnie jak cukierek, koło jeden piętnaście, albo niedawno Alcaraz, złote dziecko tenisa, odpadł w drugiej rundzie turnieju w Miami, a kurs na niego wynosił jeden zero trzy. Takie historie to nie bajki, to chleb powszedni. Ale w komentarzach pod filmami o pewniakach nikt o tym nie krzyczy. Wolisz wspominać wygrane jak stare fotki z imprezy. Twój mózg to łasuch na proste rozwiązanie, jak dziecko na lody. Widzisz Bayern z drużyną z dna tabeli i myślisz, to jak strzał do pustej bramki, wystarczy przyłożyć nogę. Bukmacherzy to wiedzą, niskie kursy to jak syreni śpiew. Grają na twojej chciwości jak wirtuoz na skrzypcach. Dają ci iluzję kontroli, jakbyś był kapitanem statku, a tak naprawdę płyniesz na tratwie. Kiedy wygrywasz pewniaka, czujesz się jak Napoleon po wygranej bitwie. Ale gdy przegrywasz, machasz ręką, pech, zdarza się i grasz dalej jak hazardzista przy ruletce, wierząc, że kolejny spin przyniesie fortunę. To błędne koło jak chomik w kółku, biegniesz, ale nigdzie nie dobiegniesz. A więc jak grać mądrze? Zapomnij o pewniakach i wymaż to pojęcie ze swojego słownika.
Zawodowy gracz nie goni błyskotek, szuka wartości, czyli value betów. To zakłady, gdzie kurs jest jak niedoszacowany obraz na aukcji, wyższy niż powinien być. Na przykład bukmacher daje kurs dwa na wygraną drużyny X, a ty po analizie szacujesz, ich szanse wynoszą pięćdziesiąt pięć procent. To twój diament w stercie węgla, ale żeby go znaleźć, musisz pracować, analizować statystyki, śledzić formę, sprawdzać kontuzje, rozumieć rynek. To nie loteria, to szachy. Ja spędziłem lata szlifując tę grę jak kowal ostrzący miecz. Testowałem, rozkładałem mecze na czynniki pierwsze, uczyłem się od innych. I wiesz co? To działa. W mojej grupie Bogowie Bukmacherki uczymy właśnie tego. Nie sprzedajemy ci pewniaków, bo to jak sprzedawać mapę do Narni. Dajemy ci narzędzia, analizę, zarządzanie budżetem, unikanie emocji. To nie czary, to matematyka. Chcesz przykład? Niedawno obstawiłem mecz towarzyski między Cracovią a G K S-em Jastrzębie. Obstawiłem na drużynę gości podpartą remisem, chociaż ta gra dopiero w drugiej lidze. Dlaczego tak zrobiłem? Ponieważ drużyna Cracovii grała dzień wcześniej mecz w Ekstraklasie. Logicznie myśląc, jakim składem mogła wyjść Cracovia na ten mecz? No tylko rezerwami lub młodzikami. Mecz zakończył się wynikiem zero jeden dla Jastrzębia, a członkowie grupy Bogowie Bukmacherki byli niezwykle zadowoleni. Dlaczego value bety biją pewniaki? Pewniaki to jak fast food. Smakują, ale rujnują. Wartość to jak domowy obiad. Wymaga pracy, ale buduje siłę. Granie po jeden dziesięć to jak zbieranie groszy na chodniku. Niby coś masz, ale jedna dziura w kieszeni i tracisz wszystko. Value bet to inwestycja, która procentuje latami. Bukmacherzy chcą, żebyś grał jak amator, rzucając się na każdy niski kurs jak sęp na padlinę. Ty musisz grać jak mistrz, jak szachista planujący trzy ruchy do przodu. To wymaga dyscypliny, ale daje ci przewagę jak as w rękawie. Pewniaki to gra na szczęście, a szczęście jest kapryśne. Wiedza to partner, który nigdy nie zawodzi. Wybór należy do ciebie. Chcesz gonić miraże, czy budować bankroll jak fortecę? Jeśli chcesz grać mądrze, dołącz do naszej grupy Bogowie Bukmacherki. Link w opisie tego filmu. Tam uczymy, jak zmieniać impulsy na strategię, a straty na zyski. A jeśli chcesz dowiedzieć się dokładniej, czym jest value bet, to koniecznie obejrzyj ten film i pamiętaj, że gracze grają, a sracze srają.